Cześć!
Czemu nie jesteś w lesie?
Żartujesz sobie ze mnie? Jestem w lesie! Witam w siódmym nieco deszczowym odcinku Łapacza Trolli. Zobaczcie, jakie poświęcenie, jest deszcz, ale mimo tego wyszedłem na zewnątrz i nagrywam dla was ten odcinek, więc docencie to.
Jakiego olejku używasz do pielęgnacji włosów?
Kujawskiego z pierwszego tłoczenia.
Jesteś dziwniejszy od Zuzi?
Nie uważam, że jestem dziwniejszy od Zuzi, ale na pewno jestem dziwniejszy, niż ci się wydaje.
Z jakiego przedmiotu jesteś najlepszy w szkole?
Z wagarów.
Jesteś pewny, że nie masz nic z mózgiem?
Spokojnie, z moim mózgiem jest wszystko w porządku. Huga, czoga, huga, huga, huga.
Jeżeli byłaby wojna pomiędzy bananami a pomidorami, a ty wolałbyś banany, a Banshee wolałaby pomidory, to co byś zrobił?
Nie brałbym udziału w tej wojnie, bo wojna jest głupia.
Kocham cię, Karol, ty moja mała poziomeczko.
Ojejku, jak słodko. Za chwilę się zeżygam. Ble.
Jak zjeść swoich przyjaciół?
Przypomniał mi się taki jeden tekst. Przyjaciele są jak ziemniaki. Jak ich zjesz, umierają.
Idziesz przez las, patrzysz na drzewo, a tam jednorożec, który się powiesił. Co robisz?
Spróbowałbym mu pomóc, podbiegłbym szybko, spróbowałbym odciąć tą linę, sprawdzić, czy jeszcze da się go uratować. A później zacząłbym się zastanawiać, jak on tymi kopytkami dał radę zawiązać pętlę.
Masz ładne kości policzkowe.
Dziękuję, to bardzo dziwny komplement. Wyobraź sobie to na randce. Masz ładne kości policzkowe. Dziękuję. Wiem, że to pytanie jest może trochę nie na miejscu, ale czy pokazałabyś mi swój obojczyk?
Krakersy czy herbatniki? A może pierniki?
Pierniki, bo są zajebiste. Ojejku, Karolek przeklnął. No i chuj.
Dlaczego kiedy wychodzę do szkoły widzę różowo-niebieską kanapkę z napisem karton?
Nie wiem, dlaczego tak masz, ale też tak miewam.
Co byś zrobił, gdyby różowy, niewidzialny bałwan przyszedł do twojego pokoju, zaczął tańczyć salsę i jednocześnie zaśnieżać ci cały pokój?
No a jak miałem ci na to odpowiedzieć?
Dlaczego nie mogę znaleźć nigdzie mojego Pegaza? Widziałeś go?
Pegazy nie istnieją. Ale ty jesteś dzisiaj brutalny. Żartowałem spokojnie. Istnieją w mojej głowie, tak jak wiele innych dziwnych rzeczy.
A jeśli noc jest biała, tylko my mamy dziwne oczy?
A jeśli woda jest sucha, tylko my mamy dziwną skórę? No bo co jeśli tak jest?
Sądzisz, że jak masz wyjęte włosy poza uszy, to wyglądasz jak Jezus?
Nie wiem, ale mogę sprawdzić.
Zrób kakałko i je wypij. To rozkaz.
No i mam kakałko.
Dobre kakao jest dobre.
Czy wiesz, że zimne tosty opanują świat?
Wiem o tym, a wiesz dlaczego opanują? Bo potrafią zachować zimną krew. To znaczy ser.
Znajdź robaczka i przeprowadź z nim ciekawą rozmowę.
Cześć, Żuczku.
No cześć, Karol.
Czy ty też sądzisz, że no, no wiesz, niepotrzebnie się czepiałem, że mam takie odstające uszy?
Hmm? A ktoś, ktoś niby czepia.
No, wszyscy, wszyscy mi piszą, no znaczy dużo, dużo osób mi pisze. Ale ty masz odstające uszy, yy, weź zetnij te włosy.
Ja, ja lubię twoje uszy. Ja lubię twoje uszy.
No, jego, dziękuję, że mi tak mówisz.
Naprawdę są fajne. Nie powinieneś, nie powinieneś się w ogóle przejmować, wiesz?
No, dziękuję, no. A w sumie masz rację, no.
No, nie powinieneś.
No dziękuję.
Do, dobra, bo ja już idę.
No, aha, a gdzie idziesz?
Idę toczyć gówno.
No dobra, no to, to, to pa.
No, no, cześć.
No cześć, pa.
Pa. Pip.
Karol, na jaki adres można wysłać ci jakąś paczkę?
Jako że już kilka osób mnie o to pytało, postanowiłem, że założę skrytkę pocztową. Tutaj macie adres, na który możecie mi coś wysłać. Jest on również oczywiście w opisie. Zapraszam do wysyłania mi jakichś listów. Chętnie wszystko przeczytam.
Pip.
Dziękuję za oglądanko, zapraszam do komentarzy oraz na mojego Instagrama, na mojego Facebooka. Zapraszam oczywiście do kolejnych odcinków. Oczywiście co tydzień we wtorek jest nowy odcinek Łapacza Trolli. Mówił do was Bzdurny Karton. Cześć!